Siemaneczko, chciałem opowiedzieć o takiej y, ważnej rzeczy, która mi przychodzi ostatnio, że w wielu środowiskach duchowych ciągle panuje taki mocny lęk przed różnymi bytami, jakimiś astralnymi istotami, które chcą nas opętać, które e, mroczna siła, mroczne siły mną zawładują i tak dalej. Jestem e, rycerzem światła, e, tęczowym wojownikiem, który tutaj przyszedł z misją wielką ratowania świata i dlatego te wszystkie czarne chmury się nade mną zbierają i ciskają we mnie pioruny. I nawet słuchajcie, jak mówię to, to słychać, że to jest z pozycji ofiary. Coś mnie atakuje, ja nie mam nad tym kontroli. Muszę wezwać jakiegoś znachora albo specjalistę od tego, żeby po prostu ze mnie to zabrał. Ratujcie mnie, halo, halo, emergency call, dzwonię po, po, po ratunek, bo coś mną zawładuje. Czy przy, przyleci tutaj wspaniały czarnoksiężnik i wy, wyciągnie ze mnie magicznym odkurzaczem te wszystkie złe moce. Ehm, I powiem wam tak, generalnie, bardzo dużo ludzi też interesuje się tym, zadaje pytania, jak sobie z tym radzić, jak sobie radzić z różnymi klątwami, jak sobie radzić z różnymi tego typu ciemnymi energiami i tak dalej. No to powiem wam, podzielę się z wami moim doświadczeniem, które doznałem na tantrze. To zapoczątkowało, bo ja również miałem tego typu strach w sobie. Były zajęcia, w których wszyscy wrzeszczeli, uwalniali z siebie jakieś różne energie mroczne i tak dalej. I ja czułem, że te energie we mnie wchodzą, nie? I po tych zajęciach ja się czułem po prostu totalnie bez energii, bo tworzyłem sobie taką rzeczywistość, że to na mnie działa pod wpływem strachu, z którym się łączyłem. Więc to jest pierwsza kwestia, że jedynie strach łączy nas z tymi rzeczami. Jeżeli boimy się tych ciemnych energii, to tak naprawdę je tworzymy i zapraszamy je, kurwa, do środka, nie? A tak naprawdę to po prostu my sobie tworzymy taką rzeczywistość, w której jest coś z nami nie tak, albo z kimś jest nie tak, nie? Bo widzimy w innych, że o nie, ten to od razu w oczach widać, że ma jakąś mroczną energię w sobie, nie? A tak naprawdę to jest nasz własny mrok, który projektujemy na drugiej osobie. Więc warto się też przyjrzeć temu, nie? <laughs> Ale Yy, I bardzo miałem taki struggle, nie, z tym związany, że ach, te zajęcia są takie wyczerpujące i tak dalej. Na drugim zjeździe e, kursu tantrycznego u Frei zresztą, e, ja nabrałem zupełnie innego podejścia do tego, że jakby jesteśmy kolektywem, jesteśmy jednością i wszyscy razem się wspieramy. I to, że ktoś uwalnia z siebie tę energię, to dodaje mi tylko odwagi do tego, żebym ja też uwolnił z siebie, nie? I to jest kwestia tego, żeby nie patrzeć się na innych, tylko patrzeć się na siebie w środku, nie? Co ja mam do uwolnienia. I kiedy zmieniłem to podejście, że to jest służące miłości, a nie jakieś krzywdzące mnie, to wszystko się zmieniło i czułem się bardzo lekko, czułem się bardzo fajnie po tych zajęciach. I jakby to mnie zainspirowało do dalszego, dalszej refleksji na ten temat i generalnie widzę, że walka z tymi bytami to jest ciągle walka, to jest wewnętrzna walka, że ja coś mam, a przede wszystkim, przede wszystkim skąd to się bierze, gdzie jest tego korzeń, gdzie jest tego źródło, to jest to, że my po prostu zwyczajnie wolimy widzieć coś na zewnątrz, co nie? Że coś mnie opętało, to nie moja wina, nie? To nie ja. Ten demon to nie ja, to jakiś zewnętrzny demon. A tak naprawdę to są wszystko nasze brudy. I dopóki nie weźmiemy odpowiedzialność za to, że to moje, to nie przyszło do mnie kurwa z astrala, czy z kosmosu, nie? Czy jakiś inny człowiek we mnie to zaszczepił, tylko to wszystko moje i ja muszę z tym zrobić porządek, bo nikt inny z tym porządku nie zrobi, to, e, to nie pozbędziemy się tego i będziemy w wiecznej walce i będziemy wiecznie podążać za tym, żeby walczyć z tymi cieniami i mrokami. Dopiero magiczne hasło oddania sobie władzy i oddania sobie decyzyjności nad tym, że to my jesteśmy kreatorami własnej rzeczywistości i to my na polecenie możemy po prostu te mroczne siły skazać na banicję naszą intencją i wtedy zaczyna się wszystko układać w przestrzeni i wtedy wracamy do serca, wracamy do pewności, wracamy do tego, że jesteśmy zdrowi i jesteśmy czyści, oczyszczeni i wtedy nie potrzeba amuletów, nie potrzeba szałwi, nie potrzeba niczego, bo mamy to w sobie. Jesteśmy dużo potężniejsi niż wszystkie amulety, jesteśmy dużo potężniejsi niż szałwia, niż cokolwiek innego. To trzeba sobie uświadomić. Poza tym Nie wierzę w tego typu treatmenty, healingi, że ktoś coś z ciebie zabierze. Ewentualnie ktoś może zaszczepić w tobie wiarę, że ty to możesz zrobić, nie? Ale ktoś nie może tego zabrać. Według mnie nikt nie ma takiej mocy, a nawet jeżeli taka moc jest, bo zakładam, że wszystko jest możliwe, nie chcę niczego kategoryzować i odkładać na takie czy takie. A nawet jeżeli ktoś potrafi takie rzeczy robić, to uważam, że jest to niesłużące dla danej osoby, ponieważ każda dusza ma plan tutaj swojego rozwoju i te demony, te mroki, które mamy w sobie, to są nasi najwięksi nauczyciele, najwięksi przyjaciele, którzy wskazują nam ścieżkę do światła. Więc jeżeli ktoś mechanicznie, gwałtem wyrwie z ciebie tego byta czy tam demona, no to pozbywa cię przyjaciela, który prowadzi cię do światła, czyli zabiera ci możliwość do nauczenia się lekcji i bycia bardziej kochającym końcowo. Więc to jest też to, abyśmy przeprogramowali swoje spojrzenie na to, że nie jest to coś złego i jacyś wrogowie, z którymi trzeba się napierdalać cały czas i buchać ogniem, ciskać piorunami w nie i po prostu ciągły struggle, ciągły struggle, ciągłe uzdrawianie się. Kto to zna? Kto? Znacie to? Znacie to? Ciągłe, niekończące się uzdrawianie. Dlaczego? Dlatego, bo potrzebna jest zmiana perspektywy na to, że to wszystko są przyjaciele służący miłości. To są nasi służący. Demony, demony to są nasi służący, przyjaciele i nauczyciele w jednym. Czasem najlepsi. Czasem lepsi niż te anioły, bo dopiero jak chcemy spotkać się z aniołami, to najpierw niestety musimy się spotkać z demonami. To tyle chciałem powiedzieć. Taką ostatnio miałem inspirację. Wiem, że dużo ludzi ciągle gdzieś tam ma z tym utarczki, więc tyle. Siemanko, pozdróweczki. Jeszcze zapomniałem dodać jednej zajebiście ważnej rzeczy. Ludzie, to jest mój taki manifest, to jest moja, to jest moja intencja, to jest moja manifestacja i prośba do was, ludzie świadomi, ludzie w rozwoju duchowym. Zrozumcie, proszę, że nie ma czegoś takiego jak zło i dobro. Nie ma czegoś takiego jak zło i dobro. Jest tylko miłość, która kieruje tym wszystkim. I to jest często kamień, który stoi nam obecnie na drodze do ewolucji, do przeżycia tego shiftu do pięć D, czy tam jak to zwał, nie? Yy...
Do tego, abyśmy stali się absolutną, nieskończoną kreacją, potrzebujemy przebrnąć przez ten pułap, przez ten schodek zrozumienia, że dobro i zło po prostu nie istnieje, a wszystko jest służące i wszystko jest kierowane miłością. I całkiem łatwo to dostrzec, jeżeli spotka nas coś złego albo spotkamy się z takim demonem i będziemy cierpieć, będziemy cierpieć, ale po tym cierpieniu zadamy sobie pytanie, no dobra, jakie tutaj są skarby dla mnie? I wraz z odpowiedzią przychodzi, aha, czyli to wszystko miłość zaplanowała w taki sposób, żebym musiał przez to wszystko przejść, przez te mroki, przez te cienie, abym stał się bardziej świetlistym wojownikiem.